Na tym nagraniu widzimy, jak autor poprawnie zatrzymuje się przed sygnalizatorem, gdy zapala się czerwone światło. Jednak rowerzysta z pozornym lekceważeniem przepisów przejeżdża przez skrzyżowanie bez zatrzymania się, mimo wyraźnie widocznego czerwonego światła. Nagrywający wyraźnie zdenerwowany tym nieodpowiedzialnym zachowaniem postanawia dogonić rowerzystę i w ostrych, niecenzuralnych słowach zwrócić mu uwagę na złamanie przepisów.
No, ten to jeździ dzisiaj jak.
Na czerwonym to się nie jedzie, nie?
Jedziesz, kurwa! Jedź, mam nagrane wszystko, ciulu, kurwa. Idziesz do internetu, kurwa.
Że przejeżdżasz na czerwonym.
Nagranie przedstawia sytuację, w której rowerzysta zatrzymuje się obok przejścia dla pieszych, aby przejechać na drugą stronę. Jednak kierowca czarnego samochodu nie zatrzymuje się przed pasami, co wywołuje widoczne zdenerwowanie rowerzysty, który decyduje się uderzyć w pojazd. Choć wydaje się, że rowerzysta chciał bronić przepisów drogowych, jego własne zachowanie nie było zgodne z przepisami. Na tym nagraniu widzimy rowerzystę, który porusza się po drodze w sposób chaotyczny i nieodpowiedzialny, co w pewnym momencie prowadzi do zderzenia z samochodem nagrywającego. Ku zaskoczeniu autora nagrania rowerzysta nie przejmuje się swoim błędem, nie zatrzymuje się, aby wyjaśnić sytuację, a zamiast tego po prostu odjeżdża. To zachowanie pokazuje brak odpowiedzialności i szacunku dla innych uczestników ruchu drogowego. Na nagraniu widzimy nieodpowiedzialnego rowerzystę, który próbował wymusić pierwszeństwo na autorze nagrania, zmuszając go do gwałtownego hamowania, aby uniknąć zderzenia.
No co kur...
W tle słychać, jak zdenerwowany kierowca wyraża swoją frustrację w niecenzuralny sposób, co pokazuje, jak niebezpieczne i frustrujące mogą być takie sytuacje dla innych użytkowników drogi. Rowerzysta jednak wydaje się nie zdawać sobie sprawy z popełnionego błędu, co tylko podkreśla jego lekkomyślność. Wideo przedstawia moment, gdy rowerzysta uderza w samochód nagrywającego. Kierowca, chcąc wyjaśnić całą sytuację, zatrzymuje się i próbuje porozmawiać z rowerzystą. Niestety rowerzysta zamiast podjąć rozmowę, decyduje się na ucieczkę. Autor nagrania nie daje za wygraną i rusza za nim, aż w końcu zostaje zmuszony do zatrzymania się. Mimo wszystko mężczyźni nie potrafią dojść do porozumienia, a gdy kierowca upewnia się, że z jego autem nic poważnego się nie stało, postanawia odpuścić dalszą konfrontację. Na filmie widzimy, jak autor nagrania poprawnie jedzie po prawej stronie drogi, gdy nagle przed jego maską pojawia się rowerzysta jadący pod prąd.
Jakbym nie wyhamował, to byś mnie zabił, człowieku.
To co? Ale ja jadę swoim pasem ruchu.
A ja jadę po bocznym.
<laughs> Poboczne to z tamtej strony.
Ale ty byś miał problem.
Nie.
Do końca życia.
Mam kamerkę.
Słucham?
Mam kamerkę. Już byłem w, już byłem w takiej sytuacji.
Nie, to nie ma znaczenia. Ty zabiłeś kogoś, czy ty gratuluję?
Nie, byłem w takiej sytuacji jak teraz.
Gratuluję tobie, że kogoś zabiłeś.
Mężczyźni wdają się w dyskusję, podczas której rowerzysta zaczyna oskarżać kierowcę, mówiąc: jakbym nie wyhamował, to byś mnie zabił, człowieku, jakby zapominając, że to jego jazda pod prąd była złamaniem przepisów. W dalszej części nagrania widzimy, że inni rowerzyści poruszają się poprawnie po lewej stronie drogi, co pokazuje, że przestrzeganie przepisów jest możliwe, gdy tylko się chce. Na tym nagraniu możemy zaobserwować grupę bezmyślnych rowerzystów, którzy wymuszają pierwszeństwo na rondzie na kierowcy czarnego pojazdu. Ich nieodpowiedzialne zachowanie stwarza poważne zagrożenie na drodze, gdyż takie wymuszenie może prowadzić do niebezpiecznych sytuacji.
Nagranie przedstawia mężczyznę na rowerze, który postanawia przejechać przez przejście dla pieszych. Zamiast kontynuować jazdę do końca, decyduje się zejść z roweru na środku pasów i wdać się w kłótnię z autorem nagrania. Na tym krótkim filmie widzimy rowerzystę, który w trakcie omijania dziury na drodze natrafia na moment, gdy kierowca samochodu osobowego przystępuje do manewru wyprzedzania.
Pierdolnij się w łeb! No pierdolnij się!
Między mężczyznami dochodzi do kłótni, która podkreśla, jak ważne jest wzajemne zrozumienie i ostrożność na drodze, zwłaszcza w sytuacjach, gdzie nieprzewidziane okoliczności mogą prowadzić do nieporozumień.
Jak zachowasz odstęp, to nie będzie problemu.
Tak, ale dziurę się ominie, nie? Nie wjedzie się w dziurę. Nie?
Ja mam wjechać w dziurę?
Tak robi rowerzysta.
Ja mam wjechać w dziurę?
Właśnie.
Ja mam w dziurę wjechać, tak?
Rowerzysta ominie i pod auto wjedzie.
Masz jeden metr zachować przy wyprzedzaniu.
Pod auto.
I wtedy nie było!
No to było ile? Co?
No kurwa tyle, żeś mnie...
Centymetr? Ale nie mogłem, bo była wysepka, widziałeś?
A co? To nie wyprzedzaj! No właśnie!
Na nagraniu widzimy grupę rowerzystów, którzy rozepchali się na całą szerokość drogi, utrudniając ruch samochodów. Słychać, jak nie podoba im się to, że kierowcy próbują ich wyprzedzić, co prowadzi do napiętej sytuacji na drodze. Na tym nagraniu widzimy, jak kierowca B M W podczas wyprzedzania autora nagrania nie zachowuje bezpiecznej odległości. Zdenerwowany tą sytuacją autor postanawia dogonić mężczyznę i zapukać w szybę jego samochodu, co prowadzi do intensywnej wymiany zdań między nimi.
Powaliło cię? Powaliło cię? Powaliło cię? Powaliło cię? Może jeszcze bliżej? Dawaj, dawaj, taki mądry jesteś.
Na nagraniu widzimy niebezpieczną sytuację, w której agresywny mężczyzna próbuje zaatakować rowerzystę. Choć dokładny powód konfliktu nie jest jasny, wyraźnie widać, że sytuacja staje się groźna, a agresja ze strony mężczyzny tylko potęguje napięcie. Na tym wideo obserwujemy, jak samochód częściowo blokuje przejazd rowerowy, co wywołuje złość u przejeżdżających rowerzystów. Zamiast spokojnie ominąć przeszkodę, rowerzyści zaczynają bić, kopać i szarpać pojazd, wykazując się skrajną agresją. Chociaż kierowca czarnego auta nie powinien zatrzymywać się w tym miejscu, takie nieadekwatne zachowanie ze strony rowerzystów nie znajduje żadnego usprawiedliwienia. Kierowca srebrnego pojazdu, używając niecenzuralnych słów, zwraca uwagę nagrywającemu, aby poruszał się po ścieżce rowerowej. W odpowiedzi autor nagrania pokazuje środkowy palec, co prowokuje kierowcę B M W do zatrzymania się i dalszej konfrontacji. Dochodzi do krótkiej, ale intensywnej przepychanki słownej, w której mężczyźni wymieniają obraźliwe komentarze.
Jeszcze coś? No i co z tego? O, coś nienormalny.
B M W! Nie mam pojęcia po co. To sobie jedź tą ścieżką!
Na nagraniu widać, jak autorowi nie podoba się sposób, w jaki rowerzysta porusza się po drodze. Kiedy obaj zatrzymują się przed sygnalizatorem z czerwonym światłem, dochodzi między nimi do słownej przepychanki.
Przyjacielu, jak jeździsz bez trzymanki, twoja sprawa, ale nie w środku.
Ty chuj to obchodzi, ty kurwa gościu. Ty masz uważać na mnie, a nie na ciebie, kurwa. Weź się nie pryj nawet, bo cię kurwa zniszczę. Rozumiesz? Nie chciałbyś kurwa zadrzeć ze mną, tyle ci powiem, no.
Chwilę później rowerzysta, ignorując czerwone światło, rusza na skrzyżowanie, gdzie wykonuje dziwne manewry, dodatkowo irytując autora nagrania. Sytuacja kończy się kolejną wymianą zdań. Jazda autora po ulicy wyraźnie zirytowała kierowcę Mazdy oraz jego pasażerkę. W pewnym momencie kierowca postanawia zajechać drogę rowerzyście, co tylko podgrzewa napiętą atmosferę.
O, pięknie, zajebiście!
Na tym filmie widzimy, jak rowerzysta na środku drogi wchodzi w konflikt z kierowcą Volkswagena. Nagranie przedstawia sytuację, w której rowerzystka przejeżdża przez przejście dla pieszych, zamiast zgodnie z przepisami zejść z roweru i przeprowadzić go przez pasy. Autor nagrania, chcąc zwrócić jej uwagę, używa sygnału dźwiękowego, co na tyle zdenerwowało kobietę, że postanowiła kopnąć samochód. W tym wideo widzimy nierozsądnego rowerzystę, który z pasa przeznaczonego do skrętu w prawo postanawia pojechać prosto, łamiąc tym samym przepisy drogowe. Zirytowany nagrywający nie pozostawia tego bez komentarza.
Kurwa, gdzie się wpierdalasz, no gdzie się wpierdalasz, kurwa?
Autor nagrania planował skręcić, gdy na sygnalizatorze pojawiła się zielona strzałka. W momencie, gdy zauważa rowerzystę, nagle hamuje, sądząc, że ten pojedzie prosto. Rowerzysta jednak niespodziewanie skręca, co dezorientuje kierowcę. Po chwili jednak rowerzysta wjeżdża na pasy oraz zdenerwowany postanawia kopnąć samochód autora nagrania. Autor nagrania poprawnie zatrzymuje się przed przejściem dla pieszych, aby przepuścić przechodniów. Nieostrożny rowerzysta jednak nie ustępuje pierwszeństwa i przejeżdża przez pasy, ignorując bezpieczeństwo innych.
Chyba masz obowiązek puścić pieszych. Co? Wcześniej. Pieszych masz chyba, kurwa, baranie jebany.
W tym nagraniu widzimy nieostrożnego rowerzystę, który decyduje się przejechać przez przejście dla pieszych, mimo że sygnalizator wyraźnie pokazuje czerwone światło. Takie zachowanie jest skrajnym przykładem łamania przepisów drogowych i narażania siebie oraz innych na niebezpieczeństwo. Nagranie przedstawia sytuację, w której rowerzysta zasygnalizował ręką chęć zmiany pasa ruchu, jednak autor nagrania nie poczuł się zobowiązany do ustąpienia mu pierwszeństwa. To doprowadziło do konfrontacji, podczas której rowerzysta dogonił nagrywającego i doszło między nimi do słownej wymiany zdań.
Gdzie pan jechał, bo ja pana nie widziałem.
Wie pan co, trochę kultury.
Gdzie pan jechał pan przede mną?
Tu przy Pukowca właściwie wystawiam rękę, że chcę zmienić pas, a pan się wpierdala.
Rowerzysta zarzuca kierowcy brak kultury, a w geście frustracji trzaska drzwiami jego samochodu.